Siemano! Czy to Mikuś? Dzisiaj sobie będziemy nagrywać Among Us. Tak. Ojeny, rok mi się wszystko zrobiło. Ustawiamy sobie rok. Rok 2014. Tu są lata. Dae. Mamo, co to znaczy dae? D, A, Y. No co to znaczy rok?
Dzień.
No to który ja mam dzień?
Piąty.
Piąty, szósty?
Trzeci, trzeci.
Trzeci.
Miesiąc piąty.
My, ony, tych, mont, to co to? No, no.
No, miesiąc.
No to ja którym?
Maj.
My, I, e, mae. No i wszystko ustawiliśmy. Nie wiem, co się tu... Nigdy nie byłem chyba impostorem w tej grze. Więc chciałbym być impostorem. Widzowie? Robię? Coś mi się baguje. Dobra. Coś mi się zlagowało. Coś mi się zlagowało. Dobra, lecimy, ale już jest wszystko dobrze. Czemu ten Among Us jest taki baguje? Online, musimy sobie ściszyć trochę. Mamy tu jakichś graczy dostępnych, stąd żeby ktoś dołączył. Dobra, ja wchodzę do gościa. O jeny, cyben. Tak, jestem moim skinem. Jak widzicie, tak wyglądam tym misiem. Niebieski misio, ulubiony skin. No. Czekamy na innych. Ten gościu sobie wybiera. Ich, nie wiem, dobra. Ciekawe, kto będzie impostorem! Czekamy na innych. Na razie nie ma za dużo osób. Szczególnie jak jestem taki słaby dopiero, to bo wczoraj sobie ten Among Us zainstalowałem. Nie ukrywam, niedawno, nie wiem, nie jakoś miesiąc temu, 2 miesiące, nie wiem. Tylko może 2 tygodnie temu, nie wiem. Ja sobie za chwilę wyjdę. Schodzę z n, y, b, nie wiem. Dobra, kto dołączył? Jakaś panna. Pume, B, D, R, Pumeder. Jak to? Dobra. Fajnego ma jednorożca, więc wszyscy, którzy tu są ze mną, widzowie, to szybko właśnie na ten klan czysty, na którego da się wejść. Wpadajcie ciągle. Jakby to ja mam Ten, jak to się nazywało? No, to się nazywało, przypomnij sobie ten imię tego. Mikołaj, Low Mikołaj. Więc szybko wpadajcie. Low, my i k o l a i, bo ly da się zastąpić jako ły. Dobra, czekamy na innych, bo ten czarny, czerwony gościu nie chce zastąpić. Czekamy. Ta chyba wybiera jakiś strój. Nie wiem, bo ona się nie rusza. Ma jakieś lagi. No jeny, ile czekamy? 2 minuty. Dobra, czekamy. Nie, nie, dobra, następna osoba. Uj, ta już jest, ta będzie moim koleżką. Na razie najlepszy. O, dobra, kto tu będzie? Najlepszy. Wywalili mi! Dobra. Public. Sprawdźmy, może tu jeszcze raz będzie. Nie mogę tu wejść! Find game. Dobra, jest jakiś czysty klan. Jest, był, był. Jest. Chodzimy. Chodzimy. Dobra, jesteśmy razem misiami. Eloła. Low, dyfy, ok. Dog. Dog? Przepraszam, chciałeś napisać. Jesteś, nie wiem, low dog. Możliwe. Możliwe, że jesteś psiakiem. Misiowym psiakiem. Nie, nie, czekamy, pyry i wy, A T E. Prywatne. Zbierz to prywatne. No to jak chcesz, żeby ktoś tu wszedł? Wyłażę stąd. Lawy gama. Gościu był jakiś pokręcony. Kogo tu mogę wejść? Lick, nie wiem. Dobra, wejdziemy tam, gdzie player. Player ci czekają. Na jakiegoś playera? Nie czekają. Czekamy. Kurde, ci czekają na 100%. Dobra, czekali. Kurde, dobra, będę zielonym jak kiedyś. Może być. Oluwina. Suny, y, g, ame. Sunygame, oddawaj skina. Sunygame, zmieniaj, tak. Jest, zmienił się. Jest, jest, jest. Dobra, dzięki, gościu. Jesteś takim fajnym, tajnym agentem. Czekam na innych. Cztery osoby, no to brakuje. Już jest pięć. Jest i o to chodzi. O to chodzi. Ulala. Jeny, zaczynamy grę. Jest. Gra.
Gra się zbagowała. O jeno jest! Jeden wyłączyłem Among Us! Szybko! Wchodzimy na niego! Gdzie jest mój Among Us? Szybko. Nie jestem impostorem. Impostor jest jeden. Obstawiam, że będzie... Ja nie chodzę. Ja myślę, że impostorem będzie ten niebieski. Więc nie. Tu nikt. Dobra. Czekamy tu na środku. Bo tu jest nikt nie ma. Nie chcę tego guzika wciskać. Ej, nie, wiem, to jest impostorem. Ta biała. Ta biała jest. Ta biała jest impostorem, nie? Na luzie jest... Na pewno, na 100% ona jest impostorem. Pomóc. Coś tam był. Ja się boję. Dobra, podejrzani. Już mamy podejrzanych. Jak na razie mamy podejrzanych. Idziemy do góry, bo nie chcemy, żeby nikt nas zabił, więc idziemy znowu na środek. Coś mi się tu... Nie, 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 nie. Uciekamy, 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 uciekamy. Nie. Nie może nas ona złapać. Nie, ona nas goni. To jest ona. Ona jest impostorem. Wiedziałem! Defeat. Exit game. No wiedziałem, ja już chciałem iść do guziku. Włączam jedną grę. Elko, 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 elko. Elko, brawo, elko. Elko, brawo, elko. Dobra, włączymy se tam. No co tu mamy za ciekawe gry? No nie mamy za ciekawych, no. Lecimy. Tam jest bardzo fajne, mi się podoba. Jak zawsze. Lecimy od razu z partyjką. Stick, coś tam, master, coś tam. 3, 4. Nie, nie rozumiem. To jest po chińsku, po angielsku, czy po indiańsku? Coś mnie drapie ciągle. Ej. Dobra.
I ta muzyka mi się nie podoba, więc i tak ją ścisamy. Będziemy mieli więcej baterii. Ale zagramy sobie nią. A bo co tam? Będziemy mieli takie moce, bo ona jest epicka. Nie, ja ją tak lubię. Ale też sobie tym czerwonym grać. Chyba wezmę potion życia. Bo on ma bardzo mało HP, co sami sobie widzicie. Ale on ma bardzo epic atak. To on tak strzela, a tamten musi atakować. I ona się teleportuje, a nie tak skacze, jak się naciśnie na tą strzałkę. Bum, no i nikt jej nie może zaatakować. Więc ona ma lepsze ataki w sumie. Bum, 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 bum. Ja sobie będę uciekał powoli. Bum. Porobieni. Bum, bum. Dostali ogromnymi piorunami. Bum. Uciekamy. I bum. Jeszcze w ogóle nie dostałem. Jaki jestem prosem. Jakie ja uniki robię. Wej! Gincie. Gincie tam. Nie wiem, czemu ja tu. Ej, ja! Ej, ja! Ej. Dobra, trochę dostałem. Bum, bum. Bum. Bum, bum. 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 I porobieni. Mówię, tam postać jest epicka. Taka dobra. Ten za daleko. Że jej się nikt nie pokona. O kurde. O kurde, bum. Dobra, lecimy. Nie mogą nas porobić teraz. O kurde, nie dojdziemy do drugiej mapy. O kurka. Bum, bum. Bum, bum. No i co? Co? Dobra, ja się boję. Bo to będą te okropne muchy. Co ci tam za życie? Nie wiem. Nie daj, nic jest. Nie, to jest najgorsze. Nie, nie. Totalnie gry do bani. Dobra, następna gra to będzie skreślanie tego nie wiesz i co to będzie dobre, czy nie będzie. Nie znam się na tym za bardzo. Nie, gramy tylko jedną rundę. Zobaczymy. Nie no. David, jak to skasować? Dobra. Ciebie.
Nie wiem, o co chodzi. Ty. Zo. Nie. Pała. Ty. Heto. Hotel. Nie. Pała. Mi, usy, e, um. Pała. Pała.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Oczywiście.
No i od razu, dobra. Pała. Ty. Pała. Będziemy złym nauczycielem. Pała! I pała! No pięknie. A ja jestem body. Będzie mi mama czytać, o co chodzi, bo ja nie wiem. To ja teraz mam niezłą pensję, a nie oni. To jest niesprawiedliwe. Dostali oceny złe. O co chodzi? To ja powinien dostać pieniądze, bo ja się znam lepiej, a oni 50 łapek. Ja chcę update'u. Dobra, dzień dobry. Test z matematyki. Z może być. Hipo nie. L nie. Pała. Ej. L, E, P, H, A, N, T. Tak. Dostajecie wszystko dobrze. B, C, B, E, G, E. C, B, G. Co? Pała. Pała. Car. Car to dobrze chyba. P, E, A, N, S. Źle. Same pały dostajecie. F, D raczej. S, H, E, schep? Co to znaczy schep?
Sheep, owce.
Źle. Fisch. Dobrze. I, F, L, Tower. Nie wiem, dobrze. A to wygląda tak. To wygląda coś takiego. Wszystko było dobrze? Co?
Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, więc wybrałem dziewczynę. Żeby nie robić obciachowo chłopcowi. No i to jest niby chłop, jak ja założyciela, ale musiałem wybrać dziewczynę. Nie znam się na tym. Lecimy i co będzie wycinanka? Ojeny, zabawa do samego rana. Zabawa do samego rana. Zabawa do samego rana. Dobra, już każdy poszedł do chaty. Pa, nie stać mnie. Może być slaw. No jak ja mam to zrobić? Ja chcę to moją. Takie job. Chwilę. Dobra, ówcymy ołówek. Za mały, musi być za mały. Idealnie. Trochę lepiej. Gorzej. Lepiej? Może być. Dobra, do samego końca. Malutkie kredki to podstawa. Nie będziecie mieli tym malować. Przepraszam. O, idealnie. Idealnie zrobiłem tą kredkę. Normalnie powinien dostać za to 50 tysięcy złotych. A nie jakiś tam stówka. Musimy się... Ej, no. Krzyczymy na nią. Idziemy. Dobrze. I ty źle. Ty gościu. Ty gościu, dostajemy to. Bierzemy. Kler, coś tam Kler. Kler z gambuli. Kler. Chcę tam coś mówić po cichutku, niestety, bo moja mama coś mówi. Ale dobra, lecimy i musimy go oblać bitą śmietaną. Nie, nie ma, nie ma. Będzie zostawać po głowie. I nigdy tego nie zmyjesz. I czemu to nie jest woda, tylko piana? Przepraszam, ktoś do tego dolewał, to też dostanie. Lejemy. Ej, no i teraz trzeba wszystko od nowa. Jak się zrobi źle, no to wolę już zrobić tak. Jeny, jakie to długie będzie trwać. Jeny. Jeszcze nie jestem w połowie. Dobra. Gościu.
Widzisz, wariuje ze szczęścia. On wariuje po prostu ze szczęścia i tyle. Musicie. Czemu to tak długo trwa? Popsuło mi się. No jak ja mam to? Zobaczymy jego twarz. I sam się będzie zmył. On si... Co? W naszej szkole? Nie no, dobra. Nie chce mi się tego robić. Dobra, wyłączam tą grę. Najgorsza gra! Ile to trwa normalnie? Straciliśmy na to. Dobra. Elo. Siemano. No i do zobaczenia, widzowie. Myślę, że wam się podobało to wszystko. Te gry. Takie inne. A ja już mogę kończyć.